Prosto z samolotu, w drodze na wycieczkę. Jedziemy na ultra zasłużone wakacje.
Mamo, nie widzę. Nie widzisz mnie?
Widzę ciebie, perełeczko, zawsze cię widzę.
Cześć.
<laughs> W drodze na rodzinne, w pełni zasłużone wakacje, więc cieszymy się bardzo, chociaż pogoda zapowiada się nie najlepsza. Ale cieszymy się, że jesteśmy w komplecie, jak za starych, dobrych czasów.
I'll make your eyes roll back.
Oczywiście, że będziemy głosować, bo takie pytania padły. My odpowiednio wcześniej przygotowaliśmy się i zmieniliśmy miejsce do głosowania. Była taka możliwość, żeby to zrobić internetowo. Bardzo sprawnie to poszło. Nasze 3 głosy nie zostaną stracone. 3. A ta kampania pokazuje i zwroty jej akcji pokazują, że każdy głos ma znaczenie, więc zachęcamy Was do pójścia na wybory. Jeżeli chyba dzisiaj jest ostatni dzień, kiedy możecie zmienić jeszcze miejsce do głosowania i naprawdę warto iść. To jest święto demokracji i fajnie, że możemy razem w tym wszystkim być. Zaczęliśmy, słuchajcie, wakacje życia realnie.
Jest pięknie.
Jest pięknie.
Jest przepięknie.
Jest niesamowite to miejsce. Więcej Wam o tym miejscu poopowiadam, bo poważnie mówiąc, jestem zachwycona. Jest bardzo, bardzo, bardzo komfortowo i jak szukacie takich miejsc jak my, żeby się odciąć, zresetować, ale przy okazji mieć pyszne jedzenie i naprawdę serwis na super poziomie, to jest coś rewelacyjnego. Właśnie skończyłam masaż, więc jestem taka zrelaksowana. Świetna tajka. No po prostu jest tu pięknie. Chłopcy się bawią, grają w bilard. Ja mam zamiar chodzić przez cały tydzień O, ktoś do nas przyszedł. Pysiula, otwórz! Ja się mam zamiar bawić przez cały tydzień. Po prostu tak się cieszę i jestem taka szczęśliwa, że jesteśmy tutaj, że jesteśmy tu razem, że są dzieciaki, że jest naprawdę piękne miejsce, że spędzimy tu magiczny czas, taki naprawdę mega spokojny. To jest coś, czego bardzo w ostatnim czasie potrzebowałam, bardzo, bo się bardzo dużo, bardzo dużo ciekawych projektów działo, bardzo dużo pracy. I już miałam takie poczucie, że naprawdę wzięłam trochę za dużo na siebie. A teraz razem z moim mężem i dzieciakami siedzimy i będziemy po prostu na tych wakacjach cały, cały czas odpoczywać. Ja tak jak mówiłam wcześniej, nie mam zamiaru się tu malować, nie mam zamiaru się stroić, mam zamiar chodzić tak ubrana przez cały ten wyjazd. Całuję Was. Ogromny zaszczyt nas spotkał, że zostaliśmy zaproszeni do projektu niezwykłego. Projekt Czas na naszą historię, który ma zwrócić uwagę i uhonorować polskie piłkarki, które po raz pierwszy w historii zakwalifikowały się do Mistrzostw Europy. Ogromna duma i chcemy być kibicami dziewczyn i chcemy opowiadać Wam o tej drodze, bo jest się czym chwalić.
To prawda, myślę, że to nasze całe zaangażowanie, zespół, który odniósł naprawdę historyczny sukces, jest też spowodowane tym, że chcieliśmy pomóc Wam zwrócić na to uwagę, bo niewątpliwie dziewczyny zasłużyły na szacunek, na respekt, ponieważ odnoszą wielkie sukcesy. To jest też o wyrównywaniu szans, bo zawsze mówi się, że ta piłka męska jest w szerszym wydaniu bardziej popularna, większe rzesze fanów śledzą zmagania panów, więc my chcemy zwrócić na to, że panie również fantastycznie walczą, odnoszą wyniki i naprawdę warto zobaczyć i być kibicem polskiej reprezentacji kobiet w piłce nożnej.
Śledź Nasze kanały social mediowe. Będziemy Wam przedstawiać zawodniczki, selekcjonerkę, przedstawimy Wam kadrę, opowiemy trochę o historii, ale pokażemy też to wszystko, co dzieje się teraz, a naprawdę dzieje się bardzo dużo. Już niedługo pierwszy mecz, ale tak naprawdę to jest moment na to, żeby wielkimi brawami nagrodzić zakwalifikowanie się naszej reprezentacji kobiet w piłce nożnej na Mistrzostwa Europy.
Bo oprócz tego pierwszego meczu oczywiście też powołania właśnie na tą imprezę, o której Małgosia mówiła, gdzie polska reprezentacja w piłce nożnej pań trafiła do grupy śmierci. Więc tym bardziej zapowiadają się naprawdę podczas Mistrzostw Europy w Szwajcarii olbrzymie emocje.
Ja się mam zamiar bawić przez cały tydzień, chodzić bez makijażu, a to panowie. Mamy w drodze na kolację. Dzisiaj mieliśmy jeszcze sporo pracy i załatwialiśmy ostatnie rzeczy. Byliśmy jeszcze w jednym miejscu, więc tak naprawdę relaksowaliśmy się przez pół dnia, a teraz jedziemy na pyszną kolację i miejmy nadzieję, że to słońce, które wyszło pod koniec dnia, zostanie z nami najdłużej.
Żebyś się nie polał, żebyś się nie polał, wiesz?
A co on zrobił?
Wcisnął coś i się wyjechała woda.